Siemano, siemano, widzimy się na mapie nowej. Polska mapa. A, i taki mały sponsorik. Mały sponsor. Jak chcecie, można zasubskrybować. Jak chcecie, to możecie pograć w moją mapkę. W mapce chodzi o to, że po prostu tam się klepie z tymi zombiakami. Sekrety, na pewno sekrety. Sekretów więcej stworzę. Stworzyłem jeden. Jak coś, to kod do niego. Widzicie, ta już mapa trwa 11 godzin. W godziny jest taka kulka z programu startowego. Tak? Widzicie to wszystko. No i żeby sobie odblokować, no to patrzcie. Lecicie do McDonalda. Nie. Patrzcie. W środku jest broń. Missing bacon. Zwłaszcza bacon może być na końcu albo na początku. Tak się strzela. Super broń, na końcu też jest super broń. Jak ja będę, ktoś będzie chciał już zbanować, to jak widzicie, tu jest taki zombie. Uwaga! To jest przyjaciel bacona. Szkoda. <laughs> Tu jest kat U I I A I. U I A I U I A I. A to jest za Robux. Okej, co? Wszystko za 25 zł. 25 Robux. Hyper Laser Gun to macie za darmo. To... A zombiaki! Headshot. Headshot, headshot. Fajna klasik broń.
Ema. Pokażę wam, jak ten sekret jeden zrobić. I za sekret się dostaje broń. Jakoś się tutaj nie wyjedzie, to nie można. Albo spróbuję. Kulą można, ale samochodem już nie. To muszę poprawić. Normalnie steruję się tak. Bum, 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 bum. Mogę strzelać! Ja... Tam policjanta pewnie zabili. Tam w środku jest bacon. Widać. Nie, w środku jest bacon, tak, poszukiwany. O, bum, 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 bum. Bum. Nie, <laughs> Marcelus! O nie! Sorry, Marcelus, że ci nie pomogłem, sorki. W sumie tu już się dostaje pistolet. Poprawię. What the? 2, 3, 2, 3. Enter. 2, 3, 2, 3. Tu jest ten the cool bacon. Hello. Hoj. Hello. Hoj. Wanna be friends? Yes. <laughs> O nie, tu jego przyjaciele dedły. To nie jest. Ble. Sorry widzowie, musiałem dodać jakiegoś akcentu. To by miał być kot, ale nie mam. Nie wiem, jak dopisać. Do bliska. Free to play. Ej, ta mapa. Bierzecie się bronię i zaraz armia zombie się pojawi. O, o, ho, ho. Widzowie. Ja, tu jest armia zombie. No i patrzcie, taka licznik 11 godzin i 10 minut. Jest armia zombie gdzieś pewnie. Halo, zombie spawner, działaj. Nie, bo te zombie się razem biją, tak sobie.
To jest... Czekaj, co? Nie gadaj, że to jest zombie. Ale cóż! Headshot. Headshot. O nie! O! Zombie narkomat boss. A to on te zombie spamuje, okej. Ale mapa, tu macie piłkę nożną. Bugatti. Piłkę, no serio piłkę. Wyjdzie? Nie. Go! Tu gracie za piłkę, liczycie się wyniki. Piszecie na czacie. A jako moderator możecie skład wybierać. Nie. Messi, Messi! Messi! Bum. Ale to trochę nierówno, ale nie, ja pierwszy raz już mam. Dobra, na to nie wnikajcie, to jest wyjście i wejście. Jak piłka wyjdzie, no to ja... Przewrotka. Pum. Po co ja robię? Neymar! Lata na piłce. Nie! Patrz na to. Ale by był wtedy gol. Co? Co? Aha, bo tam zombie jest. Oj, pa jaki gol! Co?
Nie. Tym razem mi nie wyjdzie. I gol! Aha, ja mam broń, a to zombie. Bugatti. Aha, Bugatti nie mu. Ale to szybkie. Nie! Piu. Nie bawimy się. Dobra, widzowie, robię kolejny sekret, którego wam nie powiem i czekajcie. Jestem. Wprowadziłem nowy ending. Wprowadziłem nowe story, <laughs> którego nie widać. A, sorki, zapomniałem jednej rzeczy dodać. Czekajcie, zapomniałem jednej rzeczy jeszcze dodać. Jestem, chwileczkę mi to zajęło pół godziny. Nie, no, chwileczkę. Ale drift! A bo to jest Ferrari! Nie wiem, plakat tu jest, jak coś. Widzowie. Idziecie z tyłu. Macie taką drabinkę. Tu jest zombiak. U, I, A, I. To za Robuxy. No i tak zombiaka załatwiacie. Lecicie z McDonalda.
Nie. Ja co to było? Nie jest, nie ma Ferrari. Dobra, więcej Ferrari widzowie dodam. Tak, żeby starczyło na wszystkich. Długo już siedzę przy tym komputerze. Z godzinę czy dwie tam na 10 minut nagrywam. O! Torczy. Rozjewam. Po zmęczonej pracy. No. Cztery wystarczą. Pięć. Sześć, siedem pojazdów będzie. Szczęście moderator może spawnować ile chce. No i horda zombie. Aaaa. O! Drift! O, widzieliście drifta? Jaki drift! A, zrobię strefę driftów. Uuu. Ole, o. Ale palę gumę. Puh. Czemu te zombie tańczą?
Bum! Bum. Easy, palcie gumę. Jak ja? Easy, palcie gumę. Strefa driftów będzie tam. Teraz patrzcie, co ja zrobię. Nie. Potrzebuję stada.
Sorry, że widzowie się tak nazywam. Po prostu tak. Tu będzie przedostanie się. Jak coś, to je zaznaczę. Drift. D, R, I, I, W, T, D, Drift. E. Era. Jak się pisze era? E, E, R, era. Era. Czy tak po swojemu napisałem. Drift, A, era. R, N. R, N. Drift. Drift Arena. Polsku napiszę. Drift Arena. Drift Arena. Drift Arena, Drift Arena. <laughs> Aha, nie. Przypomniało mi się coś już. Kungian. Jinjan, Jun, Jan, Jan. Dobra. Na dzisiaj to chyba koniec. Nie robimy Drift Era. Dobra. Ostatni test. Jak coś, to gdzieś poza mapą jest blok ukryty. Zielony, bo są dwa. Proszę, nie bierzcie tego potem bale kamera idzie. Nie wywalajcie nam całego serwera. Po co? Nie no, jeszcze zaraz jakieś youtubery sławne dojdą.
Opędź Ferrari. Jaka to marka? Ferrari. O. Beczek, broń mnie. Ja się podriftuję. Bum. Din, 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 dun, ma din, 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 dun. Wow. O, ale widzieliście, jak drift. Din, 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 dun, ma din, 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 dun. Ole. To rozpędu! <laughs> Jak wywalił się, jo, dobra. Mapa testowana. Dobra, to nara, do kolejnego odcinka, nara.